Toyota Aygo po dwa tysiące czternastym roku, gdzie znajdują się w niej bezpieczniki. Po pierwsze, główne bezpieczniki znajdziemy przy akumulatorze, tutaj w tej skrzyneczce. Żeby ją otworzyć, otwieramy ten klips tutaj, naciskając i do góry, i ten klips naciskając i do góry. Delikatnie, nic nie pęka. Tutaj znajdują się bezpieczniki. Te tutaj to jest zapasowe. To jest zapas, tego nie ruszamy. To mamy na czarną godzinę. Ciąg dalszy bezpieczników w starszym modelu znajdował się tutaj, za licznikiem. Tutaj oczywiście to już nie ma miejsca. To jest wersja poliftowa po dwa tysiące czternastym roku. Tutaj bezpieczników szukamy gdzie indziej. Po wejściu do samochodu. Okay. Słuchajcie, spróbuję to pokazać. O, tutaj widać. Tutaj widać. Tu mamy na paluszek. Tylko teraz mi jest bardzo ciężko, nie po ręce. O, ciach, tu paluszkiem. Pyk, klapeczka nam spada. Mamy bezpieczniki. Życzę powodzenia. Jeśli materiał się podobał, zachęcam. Łapka w górę, jakiś subik. Postaram się wrzucać więcej tego typu treści. Trzymajcie się, siema.